Współtworzymy kabaret i nazywa się Marta Zwierzańska, której pięknie dziękuję. Ma podobno dla Państwa jakiegoś ciekawego gościa. Przepraszam.
Dobry wieczór, bardzo dziękuję. Proszę Państwa, rzeczywiście przywiozłam ze sobą specjalnie dla Państwa na dzisiejszy wieczór specjalnego gościa. Jest to gość niezwykły, ponieważ nasz kabaret jest również niezwykły, stara się być niezwykły. W związku z tym zaprosiłam na dzisiejszy wieczór laureata poezji studenckiej, zaocznej, wiejskiej. Zdobywcę, tak, tak, <laughs> zdobywcę stu pięćdziesięciu ośmiu srebrnych sygnetów z tychże okazji. Przed Państwem, krótko mówiąc, za chwilę się pojawi pan Ignacy Pryszczyk.
Mieciu, ja...
Witam pana, panie Ignacy.
Ja też witam właśnie, prawda?
Witam pana serdecznie.
Mieciu, patrz, ja...
Przepraszam bardzo, czy pan się dobrze czuje?
Ja się czuję jak nigdy, tylko że obiecałem, że jak dostanę nagrodę, to kumpla pozdrowię. Nie poznam mnie, bo jestem elegancko odstrzelony, Mieciu. No, poznam teraz.
Proszę pana, to, że pan jest strzelony, to wszyscy widzą, nie musi pan nas specjalnie przekonywać.
Ale ja mówiłem odstrzelony.
Odstrzelony to pan będzie za chwilę po tym programie. Panie Ignacy, skoro pan tutaj już jest i tak mile pana przywitali wszyscy, to ja może pana poproszę o kilka słów o sobie, żeby pan przybliżył nam swoją postać, ponieważ znamy pana dosyć enigmatycznie.
Tak. Jest. No nie. Tak, tak, wiesz co, czarna, bo tak się troszkę rozluźniłem, wiesz. Mieciu. Nawijka najważniejsza, wiesz. Słuchaj, czarna, ja... Y...
To znaczy co?
Już czekaj, coś taka nerwowa. Ja mieszkam w Szczecinie i pracuję na uniwersytecie w Gdańsku.
O! Teraz mnie pan zastrzelił, rzeczywiście, panie Ignacy.
Widzisz?
Proszę państwa, nie wiedziałam, przepraszam, ale gafę popełniłam. Panie Ignacy, może ja pana jeszcze raz zapowiem. Ja nie wiedziałam, panie Ignacy. Proszę państwa, przed państwem pracownik naukowy Uniwersytetu Gdańskiego.
Nie, czekaj! Nie ma co szpanować, ja szatnię prowadzę.
Rozumiem.
Jak roz...
Wszyscy zrozumieliśmy.
I słuchaj, czarna, nie chcę się chwalić, jestem poetą.
No to to akurat wiem, właśnie pana zapowiadałam.
Ale wiesz co, aś się tak zdziwiła, co się dziwisz?
No wie pan...
Każda komórka mi mówiła, nie mów, nikt ci w Opolu nie uwierzy.
No ale my wierzymy, tylko właśnie chciałam pana zapytać, czy pan nam coś będzie w stanie tutaj zaprezentować z tej poezji.
Tak, chciałem dzisiaj specjalnie dla państwa taki czasnąć monolit.
To znaczy, co to jest, bo nie rozumiem.
Nie, nie, dobrze, że się teraz zdziwiła, wiesz? Monodram, no, bo zorientowałem się, że troszkę <laughs> się sypłem.
A.
Monodram co by, wiesz?
To znaczy co?
No tytuł taki. Ogniem czy z mieczem, pan Tadeusz i co by no.
Aha, bardzo proszę, prosimy panie Ignacy, prawda?
Klasyka. A tu cisza ma być jak na Kolbergeru teraz. Strofy dla ciebie, leto z redropromniką. Cicho! Patrz, Ada, z pamięci. Gdyby wszystkie morza w jedno morze się zlały, co by to za morze było?
To znaczy jakie?
A co cię obchodzi teraz, no? Nie możesz zaczekać, aż skończę? Możesz?
No. Niechętnie, ale
Gdyby wszystkie drzewa jednym drzewem się stały, co by to za drzewo było? Macham ci, kurna, żebyś mi znowu nie wyskoczyła, no.
ja zrozumiałam.
Gdyby wszystkie topory w jeden topór się zrosły, gdyby jeden miał człowiek siłę wszystkich dorosłych, gdyby chycił ten topór i to drzewo nim zrąbał. Gdyby wrzucił to drzewo w to morze jak bomba, wszystkie mózgi na świecie w jeden zrośnięty mózg nie odgadłyby, jaki to byłby straszny plusk.
Panie Ignacy, bardzo panu dziękujemy.
Mieciu, znikamy, żeby nie przedłużać. Hej!